Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Chciałam Was zachęcić i zaprosić do tego, byście sobie zrobili bezpłatną analizę swoich polis, tych, których macie. Ta obecna sytuacja zmusza nas do przebywania w domu, <laughs> długotrwałego, już męczącego, ale właśnie przez ten czas robiliśmy porządki, na pewno już odnaleźliście też swoje polisy. I teraz właśnie mogłabym z Wami przeanalizować, czy przez Skype'a, czy przez Messengera, czy WhatsAppa porozmawiać o tym, co macie. Po prostu odszukajcie te polisy, umówcie się ze mną właśnie na to spotkanie pod numerem telefonu 602 158 561 i wtedy ja przeprowadzę taki bezpłatny audyt, bo mam uprawnienia do wielu firm, jeśli czegoś tam nawet nie znam, to się zapoznam i w późniejszym terminie Wam odpowiem. No i wtedy będziesz miał już porządek w tych dokumentach, będziesz wiedzieć, czy może na czymś można zaoszczędzić, czy się dowiesz, czy jesteś dobrze zabezpieczony, czy jakąś tam dodatkową dawkę informacji na temat ubezpieczeń. I to wszystko właśnie bez wychodzenia z domu. W tej chwili możemy się online spotkać i będę wdzięczna za polecenia. Jeśli Wy nie potrzebujecie takiej analizy Waszych polis, to proszę o polecenia dla znajomych, udostępnienia tego filmiku krótkiego, ewentualnie dla Was, jeśli chcecie się tam coś więcej dowiedzieć, to zajrzyjcie na mój kanał, na którym po prostu mówię o różnych rodzajach ubezpieczeń, od ubezpieczenia do życia i zdrowia, do ubezpieczenia czworonoga nawet. Więc zapraszam i do zobaczenia. Dziękuję.